Hejka, mam na imię Kasia i witam Was na kanale Psi Głos. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować pyszne, zdrowe i orzeźwiające smoothie dla psa. No dobrze, to co będzie Wam potrzebne? Po pierwsze mięso. Ja mam akurat wołowinę i jest to dwieście pięćdziesiąt gram surowego mięsa. Dalej warzywa. Ja postawiłam na trzy warzywa i jest to marchewka. Marchewki nie obierałam, po prostu dokładnie ją umyłam. Dalej mam pietruszkę. Pietruszkę y, obrałam, ale też możecie po prostu dokładnie umyć. No i ja mam buraka. Z burakiem właśnie oczywiście ostrożnie, bo bardzo barwi. No i właśnie o to troszkę w tym chodzi, żeby ten burak nam nadał takiego ładnego e, koloru tem, temu naszemu smoothie. Oprócz tego będziecie potrzebować e, blendera, e, oczywiście jakiś tam garnek, no i też e, coś, gdzie będziecie mogli potem przelać e, to smoothie. Ja mam akurat takie mm, e, szklane buteleczki po soczkach z Hortexu. Franio, będziesz pomagał czy będziesz przeszkadzał? Chyba przeszkadzał, co? Dobrze, wzięłam sobie deskę i nóż, bo będziemy musieli pokroić sobie warzywa na mniejsze kawałki. E, dzięki temu po prostu szybciej się ugotują, bo właśnie zaczniemy sobie od gotowania wszystkiego. No i też potem będzie je łatwiej zblendować, więc kroję sobie no, takie spore e, kawałki warzywa i wrzucam do garnka. Zaraz tam naleję wody. Marchewka też po prostu na kilka kawałków. I tak samo burak, tylko uważajcie na łapki, bo bardzo, bardzo barwi. Też po prostu na kilka cząstek. I właśnie od razu jak pokroicie buraka, to deska do mycia, bo to zaschnie i już będzie odbarwiona na zawsze. No dobra, to teraz naleję do mojego garnuszka wody. Ja tutaj naleję, mam tu gdzieś miarkę. Jest. Myślę, że naleję wody tak, żeby było tutaj napełnione do jednego litra. Dobrze, słuchajcie, mam już tutaj wodę, warzywa są w środku i już tutaj burak bardzo ładnie puszcza kolor. To teraz do tych warzywek dorzucam mięso. Też można je pokroić, ale nie trzeba. Ja wrzucę chyba w całości. O, i siup, i nie będę się bawiła w to. Dobra, widzę, że będę musiała nalać jeszcze troszkę wody, bo nie wszystko jest zanurzone, więc starajcie się, starajcie się nalać e, mało wody, no ale jednak tak, żeby wszystko w tym pływało. Więc dobra, ja jeszcze dolewam. No dobra, kochani, i teraz to będzie się po prostu samo robiło. Czyli garnuszek wstawiamy na gaz, ja mam akurat indukcję, <laughs> no ale chodzi o to, że to się wszystko musi podgotować, warzywa muszą zmięknąć, burak musi puścić swój barwnik, no i też mięso musi się ugotować. No oczywiście gotujemy po to, żeby łatwiej było to zblendować, ale też jeżeli składniki będą ugotowane, Będą po jakiejś obróbce cieplnej, to dłużej Wam potem postoi to smoothie, bo jakby było wszystko z surowizny, to to zaraz by się popsuło. No dobra, to ja włączam e, moją tutaj kuchenkę i tak na czwóreczkę. Niech powoli sobie pyrka. Dobra, widzimy się za chwilkę. A ja jeszcze wykorzystam tą chwilkę, żeby zaprosić Was na moje wydarzenia online. Jedno to jest webinar o szczeniakach. Ono już się odbyło, ale można wykupić dostęp do nagrania webinaru. To był bardzo rozbudowany wykład o tym, jak fajnie wychować szczeniaka. Będzie link w opisie, a drugie wydarzenie odbędzie się dwudziestego dziewiątego lipca i jest to szkolenie online z komendy Zostaw. Też wszystkie szczegóły znajdziecie w opisie. No to jestem z powrotem. Słuchajcie, wszystko mi się gotowało godzinkę. Teraz trochę wyparowała woda, w międzyczasie trochę dolewałam. Teraz już nie będę dolewała, najwyżej jak już wszystko zblenduję i się okaże, że to wszystko będzie za gęste, to wtedy doleję wody, ale na razie nie. No dobrze, to ja w tej chwili to sobie wyłączę i słuchajcie, weźmiemy się za blendowanie. Mam blender i teraz się zastanawiam, czy to był dobry pomysł, żebym założyła białą koszulkę do tego. To jest burek, marchewka, jest czerwono-pomarańczowo. Trudno. No dobra, e, tak jak mówiłam, u mnie to się gotowało godzinkę, wszystko jest już mięciutkie, więc jedziemy z tym. W ogóle powiem Wam, że tak ładnie to pachnie, naprawdę. Dobra, już w tej chwili jestem w stanie stwierdzić na sto procent, że jest to za gęste, więc dolewam trochę wody. No i lecimy dalej. Dobra, słuchajcie, jeszcze wlałam troszkę wody i teraz już jestem bardzo zadowolona z tej konsystencji. O, więc teraz to jest prawdziwe smoothie, bo to, co było przed chwilą, to jeszcze było trochę za gęste. Więc słuchajcie, wyszedł mi cały garnek. To są chyba dwa litry smoothie. Nelcia, ale ty będziesz miała dużo jedzenia. Ty, jeju. No dobra, mam nadzieję, że będzie ci smakowało. Dobra, no więc teraz jest super konsystencja. E, dam chwilkę temu wszystkiemu, żeby trochę ostygło, bo nie do końca ufam tym szklanym e, buteleczkom, czy one nie pękną, nie wiem, czy są ze szkła hartowanego. Dobra, więc sobie chwilkę poczekamy. No dobrze, to troszkę mi tutaj e, przestygło, mam chochlę, mam lejek, butelki i teraz będziemy sobie przelewać. No dobra, niestety nie mam większego lejka, łatwiej by było z większym. Już czuję, jak to wszystko będzie, znaczy czuję, już widzę oczami wyobraźni, jak tutaj wszystko będzie brudne zaraz.
Ale tak ładnie pachnie, takim buraczkiem z marchewką. No dobra, ostatnia buteleczka napełniona. W sumie nie tak dużo mi zostało tutaj w garnku. Znajdę zaraz jakiś słoik i resztę napełnię sobie, naleję po prostu do słoika. No dobra, znalazłam jeszcze słoiczek i słuchajcie, akurat wszystko, wszystko mi się zmieściło, więc mam dwa, cztery, pięć takich buteleczek szklanych, czyli w sumie wyszło mi około półtora litra smoothie. No dobra, kochani, to smoothie gotowe. Ja jestem bardzo zadowolona, wygląda naprawdę ślicznie. Oczywiście pamiętajcie o tym, że coś takiego nie postoi Wam za długo. Jak to wystygnie, od razu chowamy do lodówki. No i właśnie przez to, że wszystko było gotowane, nie ma tu nic surowego, powinno trochę wytrzymać w tej lodówce, natomiast no wiecie, tutaj nie ma żadnych konserwantów, więc no nie zostawiałabym tego na miesiąc. Oczywiście można się bawić w jakieś tam wekowanie i tak dalej, no ale ja, ja tego nie będę robiła, to robiłam te smoothie teraz na wyjazd, na te upały, znaczy wyjazd. Jedziemy z Nelą na wieś, tam dużo biega, dużo się męczy, więc takie smoothie jest bardzo fajne jako taka przekąska w ciągu dnia, po prostu żeby nawodnić psa. No i też wiecie, jako takie po prostu smaczne, zdrowe urozmaicenie psu diety. Oczywiście takie smoothie można robić z najróżniejszych rzeczy, o najróżniejszych smakach. Ja akurat wybrałam takie bezpieczne składniki. Nela głównie je wołowinę, więc i tutaj znalazła się wołowina. No i też raczej staram się jakoś takich bardzo dziwnych rzeczy jej nie dawać do diety. Oczywiście wiadomo, że na przykład arbuz nie jest jakimś super naturalnym pokarmem dla psów, ale psy mogą go jeść i na przykład Neli bardzo smakuje, więc jej daję arbuza. Ale raczej staram się bazować na takich polskich warzywach i owocach, dlatego tutaj jest burak, pietruszka, marchewka, wiecie, tak bez żadnych tam udziwnień, normalnie po polsku. Ale oczywiście jeżeli chcecie zrobić z arbuzem na przykład smoothie, no to jak najbardziej. Pamiętajcie tylko, żeby wyjąć wcześniej czarne pestki. Można robić z truskawek, z malinami, z borówek, z jagód, no naprawdę to tylko już Was wyobraźnia ogranicza. Słuchajcie, takie smoothie dla psa można w tej chwili po prostu kupić, w sensie gotowca sobie zamówić. Są takie na rynku, generalnie czego teraz nie ma dla psów, naprawdę już jest wszystko. No ale wydaje mi się, że fajnie tak samemu zrobić coś takiego. No nie wiem, ja, ja lubię tak Nelly czasami coś upichcić.
No dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że Was troszkę zmotywowałam, żeby coś fajnego upichcić dla swojego psiaka, żeby troszkę mu urozmaicić tą dietę. No i teraz na te upały takie smoothie jest super, żeby po prostu przemycić trochę wody psu. No dobra, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zapraszam na mojego i Nelly Instagrama. Wszystkie informacje o tych webinarach, szkoleniach online znajdziecie w opisie. No i co, subskrybujcie kanał, dawajcie łapki w górę, piszcie komentarze i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa! Jednak to jeszcze nie koniec odcinka, no przecież musimy zrobić test smaku. Dobra, to nalewam zaraz do miseczki. Odkręciłam oczywiście przed e, otwarciem, wstrząśnijcie sobie, bo tam się robi lekki osad na spodzie. Dobra, nalewamy. Okej. No dobra. Nela! Cześć, chodź! Chodź, spróbujesz sobie. Siad. Dobrze, proszę bardzo. No jak widzicie, bardzo jej posmakowało, więc mam nadzieję, że waszym psiakom też tak posmakuje. No dobra, to kończymy już odcinek. Pa!